Dzień dobry w studiu Anywhere T V. Przepraszamy za lekki poślizg, ale tutaj zakulisowo działy się rozmowy. Dom dobry, Kicia, Kocia, <laughs> pojedynek, pojedynek legend, gigantów w najbliższy piątek, ale o tym oczywiście zaraz.
Kicia Kocia. Nasz bestseller gigantów.
Jak co miesiąc zapraszamy na porcję informacji co do obejrzenia w kinie KinoGram w najbliższych tygodniach. Ze mną, jak zwykle, Tomek Koć, czyli dyrektor programowy Kina KinoGram. Dzień dobry, Tomku.
Dzień dobry. Dzień dobry. Witam Ciebie, witam Państwa. Dzień dobry.
To zacznijmy sobie od naszego comiesięcznego sprawdzenia naszych umiejętności poznawczych, może poznawczych lub <laughs> mniej poznawczych. Jak to z tym obstawianiem?
No właśnie nie wiem, jak to powiedzieć, bo jedna z nas, jedna, jedno z nas dwoje się wykazało, drugie się nie wykazało.
Czuję, że złamiesz mi serce zaraz. <laughs>
Nie, je, <laughs> moje serce jest złamane.
Nie mów, że zabieram ci robotę.
Tak, właśnie chciałem się Państwu serdecznie pożegnać i przekazać tutaj pałeczkę Julii, ponieważ po raz pierwszy w historii naszych spotkań trafiła trzy na trzy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Tak. Jest mi z tego powodu niezmiernie, jest mi z tego powodu niezmiernie przykro.
Kuba, dodaj fanfary, do, dodaj wybuchy. No nie gadaj, ale już w ogóle zapomniałam, co obstawiłam.
Yy, obstawiłaś film jeszcze z poprzedniego okresu, czyli Jedna bitwa po drugiej na pierwszym miejscu. Yy, obstawiłaś Chopin Chopin i na trzecim miejscu obstawiłaś Teściów trzy. I taka jest kolejność październikowa.
Wow. Czyli wciąż e, filmy z ogromnym potencjałem e, wytrzymują więcej niż miesiąc. I ludzie chcą na nie chodzić.
Zdecydowanie tak, ale ponieważ to ty trafiłaś, a nie ja, to ja je wszystkie od jutra zdjąłem z ekranu. <laughs> Żart...
Czyli jedna bitwa po drugiej już nie do zobaczenia w kinie.
Nie, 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 żartuję, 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 nie, nie, nie. Ale już faktycznie jedna bitwa po drugiej i Chopin utrzymują się już tylko sobota, niedziela weekendowo, no bo jest większa przestrzeń czasowa i tak, no bo no głównym powodem oczywiście jest to, co powiedziałaś na samym początku, no wchodzą nowe tytuły, a jutro, czyli siódmego,
Mhm. Tak jest.
wchodzi ich, ich aż cztery, a tak naprawdę cztery i pół, bo tą, tą, tą połówką to jest Kicia Kocia. Kolej.
Czemu?
<laughs> Czy fajną po, po, popularnością wśród rodziców z, z mniejszymi dziećmi, no to zapraszamy od jutra, znaczy no, nie od jutra, skłamałem, od soboty. Będziemy grać sobota, niedziela, bo mamy te wcześniejsze seanse i wtedy na Kicie Kocia, która się pojawi z braciszkiem, się pojawi, tak.
Zapraszamy, z, z, tak, z, z pociechami zapraszamy. Ale wiesz co, coś w tym jest faktycznie, bo z kim rozmawiam, kto y, ma dziecko w tym wieku, które mogłoby się zainteresować kicią kocią, to zna, doskonale tak.
To zna Kicie Kocie.
zna. Więc zapraszamy na Kicie Kocie.
Tak, koniecznie. Natomiast już poważnie mówiąc, to, to będzie w ten weekend pojedynek gigantów, bo mamy nowego Wojtka Smarzowskiego w kontrze do nowego Jorgosa Lanthimosa.
Mhm.
E, oczywiście Wojciech Smarzowski to Dom Dobry. Nie trzeba chyba przedstawiać tego, tego reżysera. Był Dom Zły, było Wesele, była Róża. Teraz mamy Dom Dobry. No, po festiwalu w Gdyni chyba już większość osób wie, że to jest... Tytuł tego filmu jest dość przewrotny.
Mhm.
No, no ale już Dom Zły został wykorzystany, więc teraz w kontrze jest Dom Dobry. Eee,
Bo dobry na początku jest.
Bo dobry na początku jest, tak, natomiast no, nie da się ukryć tego, widać to na, widać to na plakacie. Zresztą film po, po, po festiwalu w Gdyni był dosyć głośno omawiany. No jest to film o, o jakiejś tam formie jednak przemocy domowej. Paradoks tego tytułu polega na tym, że my sobie wszyscy nie zdajemy sprawy, że to jest właśnie dom dobry. Ten dom dobry okazuje się, że on jest do drzwi wejściowych. Potem w środku, jak się tak otworzy głębiej, to, to nie jest już tak kolorowo i wesoło. Ja gdzieś wyczytałem, że większa czy mniejsza, ale jednak tak nazwana ta przemoc domowa dotyczy co piątej, co piątej rodziny, może nie rodziny, pary.
Mhm.
To teoretycznie, tak jak tu rozmawialiśmy troszeczkę, zanim tu się z Państwem spotkaliśmy, no jak sobie tak człowiek stanie przed dużym blokiem i popatrzy, tak policzy te okna, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to.
Mhm.
To jest nieprawdopodobne, to jest... Znaczy ja mam nadzieję, nawet jestem przekonany, że ten film powstał nie po to, żeby epatować w jakiejkolwiek mniejszej czy większej formie przemocą i pokazywaniem tego tak sobie sztuka dla sztuki po prostu, tylko żeby właśnie ta, żeby jednak ten temat no, skrywany jednak, no gdzieś ludzie, to są prze, no, przeważnie kobiety, umówmy się, tak, aczkolwiek sama wspomniałaś wcześniej, że to też jest, zdarza się przemoc domowa wobec mężczyzn. No ale zdecydowanie tutaj kobiety są tą stroną pokrzywdzoną. Ja mam nadzieję, że ten film wywoła tutaj powód do dyskusji takiej otwartej, ale kreatywnej, bo my wszyscy sobie nie zdajemy sprawy z tego, ktoś mi powiedział, że mm, usłyszałem taki cytat, że my nie zwracamy uwagi, albo nie chcemy zwrócić uwagi na to, że na przykład w taki chłodny, zimowy czy jesienny dzień w ciągu dnia, gdzie nie ma tak za bardzo słońca, nagle przychodzi do sklepu kobieta w czarnych, słonecznych okularach z kapeluszem naciągniętym na czoło i wszyscy uważamy, że to jest naturalne.
Mhm.
Być może to właśnie nie jest naturalne.
Mhm.
To się dzieje wokół nas, my tego nie widzimy, no albo umówmy się jeszcze, że może nie chcemy.
Może nie chcemy.
W związku z tym mam nadzieję, że ten film wywoła taką bardziej otwartą, kreatywną, może coś tego wyniknie, dyskusję taką ogólnospołeczną.
Mhm.
I chyba po to jest ten film nakręcony w rolach głównych Agata Furkot, Tomasz Szuchart, tak, przepraszam, Turkot, Tomasz Schuchardt, ale jest też oczywiście Agata Kulesza i jest Arkadiusz, Arkadiusz Jakubik w dosyć takiej przewrotnej, nietypowej roli.
Turkot.
Zapraszamy w takim razie Państwa na Dom Dobry już od jutra w kinach.
Tak jest.
No i jak wspomniałem, Yorgos Lanthimos, film pod tytułem Bugonia. Po raz kolejny, kolejne spotkanie Yorgosa Lanthimosa z Emmą Stone. Po rodzajach życzliwości, faworycie, Biednych Istotach. Biedne Istoty graliśmy chyba dwa lata temu, bardzo długo, bardzo długo graliśmy, film się bardzo podobał i mam nadzieję, że tak samo będzie tutaj.
Mhm.
Także to jest, to jest ten pojedynek gigantów, o którym wspomniałeś na początku, taki już faktyczny.
Tak jest i mam wrażenie, że to dwie takie pozycje, po których mniej więcej wiemy, czego możemy się spodziewać.
No tak, idąc na...
I po Smarzowskim, i po Lanthimosie.
No wiemy czegoś spodziewać na, no, po Smarzowskim, no bo chociażby właśnie po Róży czy, czy, czy po Domu Złym.
Mhm. Mhm.
Natomiast to z drugiej strony, ta, ale na pewno się możemy spodziewać po Smarzowskim jednego, jakości, samej w sobie, tak?
Mhm.
Jak ktoś idzie na Smarzowskiego, czy potocznie mówiąc, na, mówiąc na, na Smażola, mam nadzieję, że tutaj nie, nie, nie popełnił jakiegoś faux pas, to wie, na co idzie.
Mhm.
Żaden z tych filmów nie jest rozrywkową komedią. No one są po coś i ten film, tak jak przed chwilą rozmawialiśmy, ten też jest, też jest po coś.
Mhm.
No więc y, obok, obok Smarzowskiego y, właśnie Bugonia Yorgosa Lanthimosa, który też nie zrobił nigdy złego filmu.
No jasne.
A Emma Stone jest sama w sobie.
Biedne istoty przyniosły przecież Oscara, tak mi się wydaje.
Tak, natomiast tutaj aż do, dochodzi do takiej, tak, tak się poświęciła tej roli, że daje sobie, dała sobie tutaj w tym filmie ogolić głowę.
Mhm.
Niedobrowolnie, co prawda, ale, ale, ale tak jest.
W filmie niedobrowolnie, <laughs> bo rozumiem, że Emma się odda dobrowolnie z ogoleniem głowy.
E, <laughs> tak, w filmie, w filmie nie było to z, z jej strony dobrowolne. E, kolejną pozycją, teoretycznie wydaje się nieco, nieco nie, znaczy niewątpliwie mniejszym filmem niż te dwa tutaj, które są pod takimi nazwiskami, jest norweski film pod tytułem Być kochaną.
Mhm.
Jest to opowieść o tym, jak normalna para w średnim wieku wydawałoby się prowadzić normalne życie, ale w pewnym momencie ta kobieta zakochuje się, podkochuje się, potem się zakochuje, spotyka z, ze sporo młodszym mężczyzną od siebie, no i w pewnym momencie ten trójkąt no, nie wytrzymuje tego napięcia i dzieją się też takie niewesołe rzeczy, ale, ale no też, też to jest po coś zrobione, pokazane, czyli Być kochaną. I kolejnym tytułem, już totalnie w kontrze do tych filmów, bo tu, bo tu mówimy o jakichś ciągłych problemach, jest y, druga część polskiej komedii pod tytułem Uwierz w Mikołaja, czyli Uwierz w Mikołaja dwa.
Już teraz siódmego listopada.
Tak. Chcesz sugerować, że zaczynamy okres pomału już gwiazdkowy, mikołajkowy. No nie da się tego, nie da się tego.
Ja mam wrażenie, że niektóre miejsca zaczęły już dwa tygodnie temu. Nie da się tego ukryć. Święta nadchodzą.
Ale mam wrażenie, że po pierwszego listopada jakoś tak to wszystko ruszyło.
Totalnie przyspieszyło, tak.
Tak.
To jest, ponow-, to jest druga część i ponownie spotykamy tutaj Dorotę Kolak, Cezarego Żaka, a towarzyszy im młodsze pokolenie, między innymi Agnieszka Więdłocha i Antoni Pawlicki. To jest rzecz, no sam, no, no, skoro ktoś widział jedynkę, Uwierz Mikołaja, to nie trzeba było widzieć, ale Uwierz Mikołaja dwa. Wiadomo, że to jest sytuacja okołoświąteczna, tak?
Mhm.
No ale to jest komedia, w związku z tym może ktoś dla równowagi w sobotę pójdzie na film trudniejszy, a w niedzielę sobie pójdzie trochę się rozerwać.
Tak jest.
No dobrze, teraz tak, następ, w następnym tygodniu mamy dwie pozycje. Pierwsza to jest animacja dla dzieci, familijne, nazywa się to Zwierzaki na zakręcie.
Mhm.
No kolejna nowina, no, animacja. Jest plakat za mną?
Jest plakat za tobą.
No to ja już więcej nie wiem, co tu powiem.
A nie, jest za tobą, przed tobą. Patrz, taką mamy teraz realizację.
Okej. Okay. Zwierzaki na zakręcie, czternastego listopada. I tutaj tego dnia wchodzi film, na który ja dość liczę. Nazywa się, nosi on tytuł Iluzja trzy, tym razem.
Mhm.
Jest to ponowne spotkanie tych legendarnych czterech jeźdźców, którzy łączą, łączą siły z młodymi, zbuntowanymi iluzjonistami po to, żeby ukraść bezcenny diament, ale jak gdyby po to ukraść, żeby uprzedzić przed taką kradzieżą, przed innymi międzynarodową szajką. Po prostu chcą być, chcą być od nich szybsi, szybsi, lepsi, czyli działają poniekąd w dobrej sprawie. No i mamy tutaj takie nazwiska jak Jesse Eisenberg, Woody Harrelson, Dave Franco, no i Morgan Freeman. Bez niego nie może się to obyć.
Sprawdzona ekipa, jeżeli chodzi o franczyzę e, Iluzji.
Tak. Tak. I teraz mamy kolejny tydzień, dwudziestego pierwszego listopada i tutaj mamy pierwszą amerykańską produkcję naszego reżysera Jana Komasy, którego na pewno wszyscy kojarzą z Miastem czterdzieści cztery.
Mhm.
To jest jego pierwszy, pierwszy film anglojęzyczny, pierwszy film całkowicie nakręcony, wyprodukowany w Stanach Zjednoczonych. To jest opowieść o spotkaniu pokoleniowym pewnej rodziny z okazji dwudziestopięciolecia ślubu rodziców. I na to spotkanie syn przyprowadza i przedstawia rodzicom swoją aktualną nową narzeczoną, znajomą. Okazuje się, że ta dziewczyna przed laty wieloma była studentką matki
Mhm.
i ta matka w tamtym okresie spowodowała, że ją wykluczyli, mówiąc potocznie, no wyrzucili ją ze studiów za takie dość radykalne e, poglądy.
Mhm. Mhm.
No i teraz ona się pojawia na jej dwudziestopięcioleciu rocznicy ślubu jej i przyprowadza ją jej syn. No wiadomo, że to się musi skończyć nie do końca rozrywkowo, bo wychodzą pretensje, animozje i tak dalej, i tak dalej. W rolę główną, matkę, matkę, główną bohaterkę gra Diane Lane, którą na pewno ty chociaż możesz, no Państwo też kojarzą Pod słońcem Toskanii.
Mhm.
Jej męża gra Kyle Chandler, który gdzieś tam między innymi nie grał do tej pory dużo głównych ról, ale chociażby grał razem z, z DiCaprio w Wilku z Wall Street.
Mhm.
E, czyli Rocznica. Kolejny, tak, tak, tak.
Rocznica, dobrze, super. Bardzo się cieszymy, że nasi wspaniali polscy twórcy wychodzą poza nasze polskie podwórko tak.
Kręcą, tak, poza.
i robią rzeczy międzynarodowe.
Drugim tytułem już jest absolutnie polski od początku do końca film w reżyserii Piotra Domalewskiego, czyli Ministranci.
Tak jest.
Absolutny, absolutny zwycięzca ostatniego festiwalu w Gdyni, bo oprócz tego, że dostał Złotego Lwa za najlepszy film, no to dostał jeszcze nagrodę, którą ja wiem, że twórcy, reżyserzy cenią bardzo, a mianowicie Złotego Klakiera, nagrodę publiczności za najdłużej oklaskiwany film po seansie.
Tak jest.
Jeszcze dostał dwa inne Złote Lwy, czyli tak jak powiedziałem, no, główny, największy zwycięzca ostatniego festiwalu polskich filmów w Gdyni.
Ja tylko chciałabym od siebie dodać, bo ekipa Anywhere miała okazję być jak zwykle na festiwalu filmowym w Gdyni i mi oraz mojej koleżance redakcyjnej Alicji trafiły się rozmowy z młodymi chłopakami, którzy grają ministrantów.
Tak, tak, no bo tutaj w rolach głównych są cztery absolutnie debiutanci, młodzi chłopcy, którzy chcą dobrze, ale nie wychodzi.
Tak. Tak jest. To chciałam, żeby tylko wybrzmiało. Myślę, że Alicja potwierdzi, chłopaki, widzę, że potwierdza, chłopaki są fenomenalni w filmie i też prywatnie, więc bardzo polecam wybrać się na film Ministranci, żeby zobaczyć, jak wygląda kwiat młodego polskiego aktorstwa.
Przyszłe, przyszłe nasze gwiazdy, tak.
Przyszłe nasze gwiazdy, tak, bo, bo myślę, że wśród tej czwórki, chociaż mówili, że nie wszyscy jeszcze wiedzą, czy wiążą swoją przyszłość stricte z aktorstwem, ale jeżeli któryś z nich się zdecyduje, to myślę, że, że będzie bardzo dobrym aktorem.
Dobrze. Czyli zapraszasz na Ministrantów dwudziestego pierwszego listopada.
Tak, jak najbardziej.
Dobrze. Trzecim tytułem tego, tego weekendu będzie Wicked pod tytuł Na dobre, czyli ostatnie spotkanie czarownic z Oz w roli głównej Cynthia Erivo i Ariana Grande, a towarzyszą im między innymi Michelle Yeoh, Jeff Goldblum, Jeff Goldblum, kropka, rozpędziłem się.
Mhm. Y, czyli ekipa z poprzedniej części, wiemy, czego się spodziewać, na pewno wspaniałej muzyki.
Tak.
I jeszcze mi powiedz, i będzie kolorowo, i będzie, i będzie baśniowo, i jeszcze powiedz mi, że i śpiewający jeszcze mi powiedz, że gracie w Dolby Atmos.
Jest kolorowo będzie. I śpiewająco. Nie sprawdziłem tego, nie przygotowałem się.
A, widzisz.
Ale poprzednia była, w związku z tym zakładam, że w ciemno, w ciemno, że tak. Czyli dwudziestego pierwszego rocznica, Ministranci i Weekend na dobre.
Mhm.
I zostaje nam ostatni, ostatni weekend listopada, piątek dwudziesty ósmy zaczyna się. Tu kolejna propozycja dla, dzie- dla dzieci, familijne święta z Astrid Lindgren.
Mhm.
No to jak Astrid Lindgren, to wiemy, czego się można spodziewać, jakiś, i wiadomo, że są jej bohaterowie. Generalnie to jest spotkanie z większością jej bohaterów w jednym filmie.
Mhm.
Pippi Langstrumpf tam nie ma, ale wszystkie zwierzątki, zwierzaczki i tak dalej są. Absolutnie mikołajkowa pozycja.
Tak jest. Czyli w repertuarze jest mnóstwo propozycji na potencjalne wyjście z pociechą na Mikołajki.
Całą rodziną. Tak, tak, tak.
Super.
Ostatnim filmem, który w listopadzie wejdzie, szczerze powiedziawszy, gdyby on wchodził, od razu trochę wyprzedzę, gdyby on wchodził dużo wcześniej, to absolutny mój numer jeden listopada, film pod tytułem Norymberga.
Mhm.
Słyszałaś coś?
Y, jak powiesz mi więcej, to być może słyszałam.
Znaczy, znaczy w roli głównej Russell Crowe, a towarzyszy mu Rami Malek.
Mhm. Mhm.
Znaczy, no wiadomo, Norymberga, no czterdziesty piąty rok, rozpoczyna się proces Norymberga, cały czas, cały świat się temu przygląda. I młody psychiatra, w tej roli oczywiście Rami Malek, otrzymuje misję zbliżenia się do Hermana Göringa, bo on jest tam głównym oskarżonym. Dostaje tą misję zbliżenia się do niego po to, żeby próbować od niego wydobyć jak najwięcej dowodów, które potem by go obwiniały, tak?
Mhm.
Natomiast problem polega na tym, że Göring, bo podobno taki był, i tutaj to w filmie jest pokazane, no, fakt, jak to było faktycznie, jest totalnie o, cynicznym manipulatorem, błyskotliwym, inteligentnym i on dobrze wie, w co gra, bo generalnie on tutaj gra, cokolwiek by powiedział przeciwko sobie, to grał swoje życie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tutaj jest ta rozgrywka intelektualna między, między Rami Malikiem a Russellem Crowe. Russell Crowe wygląda obłędnie w roli Göringa.
Chyba nie słyszałam o tym filmie. Gdzieś, gdzieś mnie to ominęło. W jakiejś mojej bańce informacyjnej.
No ale to w takim razie ja Cię o tym informuję.
Ale to już wiem.
dwudziestego ósmego listopada Cię zapraszam na Norymbergę.
Dziękuję bardzo. Dobrze.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o listopad.
Mhm.
Moim zdaniem bardzo, miesiąc bardzo bogaty w dobre pozycje.
Nie było biografii.
Nie było biografii, ale jest film o Göringu. Na faktach. O, może tak.
Bo dobrze, bo, bo pamiętam, że ostatnie miesiące mieliśmy takie, że co miesiąc była jakaś biografia.
Tak, ciągle coś było. Ale jeszcze w weekendy można cały czas oglądać Chopina.
Tak jest. No dobrze, to wiemy już, co mamy przez cały listopad. Jest różnorodnie, jest coś dla każdego, jest na bogato.
Tak. Jest na bogato. Tak.
Czy zarzucisz nam haczyk, czego możemy się mniej więcej w grudniu spodziewać? Mniej więcej, bo ja wiem, że ten grudzień jest taki, wiesz...
Mniej więcej, znaczy grudzień już będzie, nie, nie, nie będzie taki bogaty film z wiadomych powodów święta.
Mhm.
No wiadomo, że w ten weekend grudniowy pierwszy, gdzie są Mikołajki, będą dwie chyba czy trzy nowe pozycje animacji dla dzieciaków, no bo są Mikołajki.
A potem trochę wszyscy tak jakby, i to też nie tylko w Polsce, ale i na świecie uciekli przed jednym tytułem grudniowym, a mianowicie Awatar Ogień i Popiół.
Mhm. No tak, to też zamąciłeś mi przed wejściem na żywo.
Tak, najnowsza część, to już, bo ostatnio mieliśmy powtórkę y, poprzednich, po, po, powrót Awatara do kin, teraz już jest absolutnie nowość, Ogień i Popiół i wchodzi w połowie grudnia.
No dobrze, to ale o tym sobie oczywiście opowiemy za miesiąc na początku, na początku następnego miesiąca.
Tak, później.
E, przydałoby się pewnie obstawić.
To przypomnę szybciutko, tak?
Tak jest.
Tobie i Państwu. Czyli tak, jutro Bugonia, czyli Jorgos Lanthimos, Dom Dobry, czyli Wojciech Smarzowski, Być kochaną, norweski film, Uwierz Mikołaja dwa, polska komedia, no i nasza ulubiona Kicia Kocia, która się pojawia z braciszkiem. czternastego listopada animacja kolejna dla dzieci Zwierzaki na zakręcie i Iluzja trzy. dwudziestego pierwszego listopada Rocznica, czyli Jan Komasa, Ministranci, czyli Piotr Domalewski i Wicked,
No to dobrze, to niech będzie Uwierz w Mikołaja.
czyli ty obstawiasz Dom Dobry, Bugonia,
No to dobrze, to niech będzie Uwierz w Mikołaja.
czyli ty obstawiasz Dom Dobry, Bugonia i Uwierz Mikołaja dwa.
Tak, myślę, że ludzie lubią to takie good feel movie świąteczne.
Okej.
Myślę, że Uwierz w Mikołaja chyba wypełnia taką trochę, trochę lukę po, yy, po ulubionym wszystkich po listach.
Po listach.
No.
To dziwne, że w tym roku nie ma listów kolejnych.
Myśl, myślę, że ludzie potrzebują takiego filmu w listopadzie.
Okej, no dobrze.
Więc tak, tak, patriotycznie. Dom dobry, mniej patriotycznie Bugonia i patriotycznie znowu yy, Uwierz w Mikołaja.
Uwierz Mikołaja.
Tak, to są moje trzy wybory.
Dobra. Okej.
No dobrze, yy, wiemy czego się, yy, nie wiemy czego się spodziewać. Dowiemy się <laughs> na początku grudnia, czy dobrze z Tomkiem obstawiliśmy. Aczkolwiek ty masz presję, ja mam wakacje.
Mam, mam olbrzymią nadzieję na jakiś rewanż. Ja tę presję, to jest mało powiedziane, to jest wstyd przed wszystkimi naszymi widzami.
Dobrze, to miejmy nadzieję, że Tomek odbije się w przyszłym <laughs> miesiącu. Ja mam e, lekkie, ja, ja, ja mam to, ja nie mam stresa, ja mam lekkie wakacje umysłowe teraz.
Okej.
Nie stresuję się. E, A Państwa oczywiście zapraszamy w listopadzie na filmy. Jak słyszeliście, jest w czym wybierać, jest w czym przebierać. E, Już jutro zapraszamy e, na pojedynek gigantów Kicia Kocia, <laughs> Bugonia. Przepraszam, uwielbiam Kicie Kocie. To nie jest tak, że, <laughs> że się śmiejemy. Więc Kicia Kocia...
Nie, nie, no, po, śmiejemy się, ale absolutnie pozytywnie i tak y, dobrze, no bo Kicia Kocia jest naszą bohaterką odkrytą
Tak. Tak. I staje w szranki w, z, ze Smarzowskim, z Jorgosem i, i Mikołajem, więc tak, zapraszamy jutro na te filmy i w najbliższych tygodniach na pozostałe, o których Tomek dzisiaj nam opowiedział.
Jorgosem Lanthimosem i Mikołajem.
Bardzo dziękujemy i do zobaczenia za miesiąc.
Serdecznie zapraszamy. Dziękujemy. Do widzenia.